Jestem współautorem patentu głowica wieloramienna do jednoczesnej obsługi wielu połączeń gwintowych. Drugim autorem jest magister inżynier Jakub Warakomski. Wspólnie stworzyliśmy rozwiązanie konstrukcyjne dotyczące głowicy, która obsługuje kilka połączeń gwintowych. Zastosowanie takiego rozwiązania głównie w montażu kół lub innych połączeń, które mają podobny rozstaw połączeń gwintowych. Jest to taki zestaw jakby kluczy, który jest w jednym w korpusie i możemy jednocześnie dokręcać kilka połączeń gwintowych. Oczywiście takie urządzenia są znane. Czyli one są produkowane, przeważnie są dostępne w zakładach produkujących pojazdy, u producentów samochodów. Też mamy takie głowice. Oczywiście to jest objęte tajemnicą, nie wiemy dokładnie, jak to jest zbudowane. Innowacją w naszej głowicy i w naszej propozycji jest fakt, że możemy zmieniać rozstaw tych śrub, które dokręcamy, załóżmy, lub nakrętek, czyli te połączenia gwintowane mogą być na różnych średnicach. Poza tym, że możemy zmieniać, co jest istotą tego wynalazku, rozstaw połączeń, to użyliśmy tutaj konstrukcyjnie sprzęgła, które zabezpieczają przed przeciążeniem całą głowicę i zapobiegają temu, że jeżeli jedna z połączeń gwintowych dokręci się szybciej niż pozostałe, to one zostanie wyeliminowane z dokręcania i będziemy mogli dokręcać kolejne połączenia. Nie zerwie śruby. Poza tym zabezpieczy te połączenie i zabezpieczy też całą głowicę przed przeciążeniem. My chcieliśmy tutaj jakby skłonić się ku warsztatom, które naprawiają, gdzie te rozstawy mogą być różne. I to niekoniecznie my tak bazowaliśmy powiedzmy na kołach pojazdu, natomiast można to w różnych innych zastosowaniach, gdzie krotność połączeń gwintowych występuje. I wtedy, jeżeli mamy jakiś asortyment, w którym ta krotność jest o różnych rozmiarach, możemy wtedy to sobie do tego dopasowywać. Szczególnie jeżeli mamy takie zwiększenie intensywności, na przykład przed latem i przed zimą, kiedy zmieniamy koła. Istota polega na tym, że możemy płynnie zmieniać rozstaw i możemy to zabezpieczyć poprzez sprzęgła dla każdego z połączeń.